Hej, siemanko, słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, w którym byłam u dentysty i powiem Wam, że jest grubo, no jest grubo, nie spodziewałam się, że aż tak i w sumie trochę szczena mi opadła i się załamałam, bo ja chodzę do dentysty no regularnie i naprawdę jestem tam często, bo zawsze coś właśnie mi się działo, gdzieś z tym jednym zębem miałam jakiś problem, ten dentysta mi coś robił, ale wiecie, tak, no po prostu bywałam tam dosyć często. I słuchajcie, dzisiaj właśnie wybrałam się do innego dentysty, no bo stwierdziłam, że skoro tamtemu nie wychodzi zrobienie tego jednego, jak myślałam, zęba, no to po prostu pójdę do mojego dawnego dentysty, u którego kiedyś byłam i z którego byłam bardzo zadowolona. Ale wiecie, no pozmieniało się troszeczkę, więc też no po prostu zmieniłam dentystę. I powiem Wam tak, że no jestem naprawdę <laughs> załamana. Mam leczenie kanałowe teraz, mam lekarstwo jakieś w zębie, ciągle czuję posmak tego. Dostałam oczywiście znieczulenie, nic mnie nie bolało kompletnie i trwało to dosyć krótko. Okazało się też, że ósemka, którą mam, jest do wyrwania i ogólnie jest jeszcze z kilkoma zębami trochę do roboty, <laughs> więc powiem Wam, że kurczę, to jest masakra z tego względu, że no, chodzi się do dentysty, myśli się, że wszystko jest w porządku, a tutaj tak naprawdę no nie do końca. I też wiecie, co jest takiego, że w ogóle są takie zawody, które nie są rozliczane z efektów leczenia, z efektów pracy w ogóle i tak naprawdę no nie można złożyć zażalenia, no bo co, mogę iść do dentysty i co mam powiedzieć, że źle mi wyleczył zęby, że <laughs> co on mi zrobi tak naprawdę teraz, a wiecie, no myślałam, że chodzę do spoko dentysty, bo i miał bardzo dobre opinie i był też z polecenia, więc trzymałam się go i póki po prostu mogłam, to chodziłam do niego, a okazało się, że dobrze, że poszłam właśnie tutaj w to miejsce, wróciłam w to miejsce, w którym kiedyś leczyłam zęby, bo miałabym problem duży, także teraz chodzę z tym, no z tym, wiecie, lekarstwem, czuję cały czas taki posmak goryczy, no i też oczywiście kasa, nie? Więc więcej to będzie wszystko kosztowało. Ja myślałam, że pójdę tylko na plombę, na <laughs> założenie plomby. No i wiecie, też tak powiedziałam dentyście, on mówi, a to chwilka, bardzo prosta sprawa, no nie? A jak zobaczył, to mówi, że no jednak nie, jednak jest grubo, jednak jest co robić, więc no trochę powiem Wam, że masakra. W ogóle miałam RTG, zrobił mi prześwietlenie zębów, I udało się, że tych dwóch kolczyków świeżych nie musiałam w ogóle zdejmować. Powiedział tylko, żebym zdjęła te takie, które mogę, więc tutaj te 3 i 4, 4 w sumie kolczyki zdjęłam. I spoko, i RTG też już mam zrobione, także prześwietlenie za mną, a też myślałam, że po prostu będę je robić dopiero. Natomiast no wszystko tam w tym RTG wyszło jakby spoko, tylko tyle, że po prostu z tymi ząbkami muszę więcej trochę podziałać. No i to kanałowe, nie? Ja się nie spodziewałam w ogóle kanałowego leczenia, ósemka <laughs> do usunięcia i tak dalej. No trochę przede mną i trochę będę musiała tam pana doktora odwiedzać, ale i tak się cieszę, powiem Wam szczerze, że tak jak mówię, no wyszło to i w ogóle był zdziwiony, że mnie nic nie bolało. A ja mówię, no nic, bo ja nie czułam bólu, wiecie, nie miałam żadnych dolegliwości za bardzo. Trochę mnie ta kość tutaj pobolewała, ale to też byłam u tamtego swojego dentysty i on powiedział, że może tak być z pewnych powodów, ale wszystkie zęby tutaj są zdrowe i tak dalej, tutaj nie ma nic. I ja, słuchajcie, byłam u tego dentysty dosłownie, no nie wiem, ze 2 miesiące temu, coś takiego, tak? Więc to nie tak, że ja sobie byłam u dentysty x czasu temu, nie leczyłam tych zębów, nie dbałam, tylko ja naprawdę regularnie chodziłam do dentysty i regularnie o te zęby dbałam, tak myślałam, że po prostu wszystkie mam zdrowe, bo wszystkie przeglądy i tak dalej, wszystko było zaliczane. I po prostu, no to totalnie, powiem Wam szczerze, załamka. Ja właśnie montuję dla Was film i to jest filmik z taki vlog, bym powiedziała. Taki trochę vlog, ale nic mi dzisiaj nie smakuje, nie wchodzi mi w ogóle jedzenie, bo <laughs> cały czas mam właśnie tę gorycz, ten posmak po prostu taki w ustach i wszystko mi tym smakuje, wszystko mi zalatuje właśnie tym takim posmakiem niefajnym. Powstawiałam też kilka rzeczy na Vinted, także spadło standardowo. Także może Wam w opisie napiszę swoje Vinted i możecie sobie tam zerknąć.
Jestem w domu, zrobiłam już takie najważniejsze rzeczy, pozałatwiałam. Mianowicie miałam do oddania klucze do magazynu, pilot do bramy, no bramy mogę tak to nazwać, wjazdowej, bo kilka razy Wam nagrywałam właśnie z magazynu, który wynajmowałam filmiki, jakieś tam, no raczej urywki, ale z tego zrezygnowałam, z tego magazynu, więc musiałam tam, wiadomo, zdać klucze i musiał przyjechać pan, żeby posprawdzać, czy wszystko jest tak, jak być powinno. No i też, wiecie, troszeczkę tutaj musiałam poogarniać w domu. A chciałam się tutaj do Was odpalić, bo ostatnio na TikToku po prostu ten TikTok to jest naprawdę taki fenomen, że czasem nie rozumiem. Tam oczywiście są jakieś fajne filmiki, czy zabawne, czy o zwierzątkach, które no ja uwielbiam, o zwierzątkach. I jakieś takie modowe też się fajne trafią i można się tam zainspirować. Ale co ty zrobiłeś? Teraz muszę sama nagrywać.
A czemu mi myszka nie mówi, że nagrywa? Skąd ja mam wiedzieć?
A po co się tak tu wlazł, jakby tu się paliło?
Wygłupiałem się z Leksiem.
To skąd ja mogę? To możecie się wygłupiać, mi to nie przeszkadza. I co teraz ja mam się zrobić?
Zostaw.
Wstawię.
Tak.
Będzie ci widać.
Trudno.
Trudno.
Może będziesz miała więcej wyświetleń.
<laughs> No i wracając do tego TikToka, to powiem Wam, że to jest taki właśnie fenomen i ja nie mówię, bo tam faktycznie można gdzieś się zainspirować. Ogólnie ten TikTok jest dosyć ogłupiający, samo to scrollowanie, no niezbyt korzystnie, a nawet mogę powiedzieć niekorzystnie działa na nasz mózg. Dlatego pamiętajcie, żeby z tym nie przesadzać. Ja jeśli jestem tam, to najczęściej jakieś live'y sobie oglądam i takie, wiecie, dłuższe formaty wolę. Natomiast właśnie zobaczyłam tam taki filmik, już nie pamiętam, jak ta dziewczyna się nazywała, ona miała taki filmik modowy, wiecie, jakieś outfity i tak dalej, kilka sklejonych w jedno i tam, czy haul to był zakupowy, no już mniejsza z tym, to nawet nie jest istotne w tej kwestii. I był komentarz, że skinny jeans są dla biedaków, czyli rurki, nie? Takie obcisłe spodnie są dla biedaków. Ja sobie myślę tak, co ta osoba miała na myśli to pisząc? Później zerkam, a tam bardzo, no sporo polubień.
Tego komentarza. I okej, teraz są modne szerokie spodnie, różne takie fasony, wiecie, luźniejsze, ale przecież wiele kobiet lubi takie rurki, które podkreślają figurę, które tak uwydatniają kobiece kształty. No i rurki też są z nami od lat, tak? Kiedyś te spodnie były takie szerokie, szwedy i tak dalej się chodziło, a później weszły w modę rurki i było już naprawdę bardzo mało osób, które chodziły w takich spodniach. Kiedyś to było tak za czasów szkolnych, że po prostu jakby ktoś przyszedł w takich szerokich spodniach, jak była era na rurki, to inni by się dziwnie patrzyli, wyśmiewali i mówili, że czym ty w ogóle przyszedłeś, przyszłaś do szkoły. No i teraz wiecie co, zastanawia mnie to, bo ogólnie no gdzieś tam rurki są też dostępne, już faktycznie więcej takich modeli w sklepach możemy zaobserwować, szerokich i te fasony faktycznie się zmieniają, ale rurki też są gdzieniegdzie, nie? Dostępne i przecież to nie jest tak, że te rurki dają za darmo, tylko też w sklepie musicie zapłacić i jakby są różne sieciówki, tak? I te ceny wiadomo się różnią. Aczkolwiek na przykład w Sinsayu możecie znaleźć spodnie luźne, o luźnym kroju za nie wiem, 7 dych, 8 dych, no tak teraz strzelam, i rurki za te 6 dych powiedzmy. Więc to nie jest jakaś ogromna po prostu różnica cenowa. Poza tym są lumpki, vinted i tak dalej i jakby mi się wydaje, że teraz mamy taki dostęp do różnych źródeł, gdzie możemy zrobić zakupy i tańsze, i droższe i możemy naprawdę tak wybierać, że to już nie jest ten czas, kiedy chodzenie w rurkach to oznacza, że jest ktoś biedny, tylko to oznacza, że chodzi w tym, bo to lubi i to mu pasuje i jakby nam nic do tego. Ja myślałam, że takie myślenie właśnie się skończyło, że ktoś nosi jakiś powiedzmy mniej modny fason czegokolwiek już i to oznacza, że jest biedny, że jest biedakiem. Bo po prostu trochę mi to zryło <laughs> mózg i mówię, chciałabym się dowiedzieć od Was właśnie, co Wy na ten temat sądzicie, w jakich spodniach Wy chodzicie, bo ja na przykład chodzę różnych, lubię i szersze spodnie, lubię też rurki, bo jak mam taką luźną górę, jak choćby dzisiaj taki sweter, chyba mi się zatrząsł aparat, luźny z lumpka w ogóle, no to lubię do tego ubrać sobie spodnie bardziej obcisłe i teraz mam na sobie rurki. Poza tym, jak na przykład jest zima, to ja lubię chodzić w obcisłych spodniach, bo jest mi cieplej i też mi się podoba bardziej chyba jak cholewka wystaje z tych spodni, a niekoniecznie jest zakryta. Więc tutaj częściej się właśnie skłaniałam, przynajmniej w tamtym roku i w zeszłych latach, żeby nosić rurki. Ale jestem ciekawa, jakie spodnie wy nosicie, bo zainteresowało mnie właśnie, zainspirował mnie ten komentarz i mówię, ciekawe, jakie wy nosicie spodnie i po jakiej stronie jesteście, czy też tak jak ja, że wszystko nosicie to, w czym się dobrze czujecie, czy tylko zwracacie uwagę na to, co jest modne i mogłybyście określić, że ktoś to nosi, bo nie ma czego innego lub nie ma kasy, żeby kupić coś. No wydaje mi się właśnie, że to już tak nie jest, że to już te czasy minęły i to chyba bezpowrotnie, bo naprawdę można kupić fajne rzeczy w niskich cenach i przecież są te wyprzedaże i też wiecie, kiedyś to było tak, jak ja byłam nastolatką, że nie było takiego dostępu do sklepów, nie było tak łatwo coś zakupić, no bo ja na przykład pochodzę z małej miejscowości i żeby gdzieś tam dojechać, no to musiałam po prostu się zebrać i tak dalej, żeby gdzieś coś kupić. Poza tym to były czasy, kiedy spodnie mierzyło się na targu, za zasłoną, na kartonie. <laughs> Więc no jakby wiecie, tak się kupowało spodnie i różne zresztą ubrania na targu, nie? Bardziej te targi były właśnie rozpowszechnione, bardziej były popularne, aniżeli sieciówki i sklepy, w podstawówce chociażby, także wiecie, no to są takie wspomnienia, do których ja chętnie wracam i teraz się z tego tak troszeczkę śmieję, no ale przecież tak było. I moda tak wraca, że teraz na przykład idąc ulicą ja widzę, że nastolatki noszą to, co my kiedyś nosiłyśmy, więc to jest, wiecie, wszystko przewrotne i teraz mi się wydaje, że nie ma czegoś takiego, że można powiedzieć, że to jest niemodne, tego się nie nosi. Mało jest takich rzeczy, bo tak naprawdę no jest taki duży ten przekrój i każdy gdzieś tam nosi to, co lubi, to, co chce nosić, tak mi się wydaje i co też wiecie, no faktycznie jest tak, że wizerunek człowieka jest ważny, tak, ale dajmy też tym nastolatkom, tym młodszym pokoleniom trochę poszaleć, trochę się pobawić. Chociaż jak byliśmy w Bratysławie, to powiem Wam, że szła dziewczyna i to była no, dla mnie komiczna trochę sytuacja, bo szła dziewczyna w takim bardzo wyzywającym, powiedziałabym, stroju. Ona była na pewno no, nastolatką, miała naście lat i miała gdzieś tam dopasowane ubranie, rajstopy takie, wiecie, potargane, czarne, obcisłą chyba czarną sukienkę, też z dziurami, ogólnie dużo było takich wulgarnych elementów w tym stroju, tak? No i obok nas przychodziła pani, starsza pani, która po prostu jak zobaczyła tę dziewczynę, to aż się za nią obejrzała, tak wiecie, ostentacyjnie, ona po prostu tak za nią zerała i za chwilę zaczęła kręcić głową. Więc no, to jest taka różnica pokoleń, że no, pewnie tej pani się to skojarzyło z kobietą lekkich obyczajów, że tak by się ubrała, a jakby no ta dziewczyna tak się po prostu ubrała, bo tak jej się podobało, może gdzieś szła na jakąś imprezę, na jakiś event, na coś tematycznego, a może po prostu ma taki styl, więc tej granicy takiej pokoleniowej wydaje mi się, no nie przeskoczy się, tak? I jednak jest to taka kreska, nie? Taka linia, bo dla starszych pokoleń to byłoby po prostu nie do przejścia, to byłoby ubranie czegoś takiego, no czymś nie do pomyślenia, tak? A my teraz możemy sobie gdzieś tam eksperymentować, szaleć i bardziej gdzieś to jest właśnie takie otwarte. No ale oczywiście każdy tutaj ma swoje zdanie na ten temat, a pokażę Wam tutaj, grzebię sobie przy ręku, bo chciałam Wam pokazać bransoletkę. To jest bransoletka z Lublany, chyba w Lublanie ją zakupiłam, na Słowenii, z tym kwiatuszkiem. Tak mi się spodobała, że stwierdziłam, że ją wezmę właśnie jako taką też pamiątkę z tego wyjazdu. To jest taka kolorowa bransoletka na nici, ale podoba mi się, wiecie, to jest coś takiego uroczego. Ja właśnie taką biżuterię lubię, ona jest trochę może infantylna, ale bardzo, bardzo mi się spodobała, bo jest właśnie dziewczęca. Pewnie to zbyt trwałe nie będzie, aczkolwiek zawsze to takie mała radość dla kobiety, żeby sobie kupić, wiecie, coś takiego właśnie, co przynosi wspomnienia, bo jak patrzę na tą bransoletkę, to od razu mam właśnie w głowie i przed oczyma naszą wyprawę tam, naszą wycieczkę, więc bardzo, bardzo mi to poprawia humor i podoba mi się też ta bransoletka.